Niemcy obchodzą 20. rocznicę zjednoczenia RFN i NRD. Jest to święto narodowe, nazywane też Dniem Jedności Niemiec. Z tej okazji w gubeńskiej Starej Farbiarni odbyła się wyjątkowa i doniosła uroczystość.
20 lat to może dużo i mało, ale wspominam to dosyć mile, bo pamiętam Dzień Zjednoczenia. Akurat służbowo wracałem, był wielki tłok, każdy kupował co może, bo będzie granica zamknięta, bo był taki moment zamknięcia, a potem otwarcia.
Uważam, że nie tylko Niemcy, ale i my mamy w tym też duży udział i cieszy mnie to bardzo, że możemy się razem spotkać i razem ten przepiękny dzień w tak przepięknej oprawie świętować.
Już 20 lat temu pan Czesław Fiedorowicz o tym wspomniał, duża rola Polaków, którzy pomagali Niemcom tutaj ze wschodu poprzez Warszawę dostać się do Niemiec zachodnich. Polacy pomagali bezinteresownie. Duża rola Kościoła w tym przypadku, księdza Gusa, <clears throat> który organizował wiele również transportów, dary. Pamiętamy te wymiany prezentów na moście granicznym. Także to zrastanie się dwóch samorządów to obserwujemy już od dwudziestolecia co najmniej. A tak naprawdę myślę, że dzisiaj stanowimy jedno miasto. Jedno miasto, które boryka się ze wspólnymi zagrożeniami. Patrzmy na przykład powódź na Nysie Łużyckiej. Niemcy mieli podobne kłopoty jak my. Teraz naszym zadaniem jest zrobić wszystko, żeby z tego wyjść obronną ręką. Niemcy już, mówię o Guben, rozmawiają z ministerstwem w Poczdamie, my rozmawiamy z Wrocławiem. To są te instytucje, które odpowiadają za stan Nysy Łużyckiej, czyli Wrocław i Poczdam. Mam nadzieję, że uda się odpowiednich partnerów zaprosić do Gubina i wymusić na nich odpowiednie działania, żeby nasi mieszkańcy już nie martwili się o to, czy jutro będą opady w Czechach, czy pojutrze nie przyjdzie duża woda do Gubina.
Jak sięgam pamięcią, jak powstawała współpraca strażaków polskich i niemieckich i też jako pierwsi w sumie łamaliśmy te lody, bo jeszcze były granice, my już wówczas działaliśmy prawie że bez granic, tak teraz jest jakby uwieńczenie tego wszystkiego, tego zjednoczenia. W tej chwili możemy swobodnie współpracować, bez żadnych tam obostrzeń. Jest na pewno dużo lżej, dużo łatwiej w tej chwili współpracować.
Ta współpraca jest bardzo ładnie podtrzymywana od samego początku. Są coroczne spotkania, ćwiczenia Mamy spotkania nad jeziorem Borek, zawsze w okresie wakacyjnym, gdzie ćwiczymy podejmowanie osób tonących, a w międzyczasie jeszcze organizujemy turnieje w piłkę siatkową.
Na galę przybyli mieszkańcy z obu stron Nysy Łużyckiej, w tym byli i obecni burmistrzowie Gubina i Guben.
Burmistrz Hibner zaprosił nas na tę uroczystość, poprosił też o zaproszenie wielu gości z Polski. Chciał zrobić z tego typowo polsko-niemiecką uroczystość. Widzimy, że ta współpraca między samorządami wygląda coraz lepiej, wygląda bardzo dobrze. Cieszymy się, że tak wielu gości z Gubina, również z okolic przyjechało, wielu polityków. Myślę, że jest to czas również, żeby powspominać, co w tym dwudziestoleciu udało się zrobić, jakie projekty zrealizować i pomyśleć, co można jeszcze zrobić, trochę spojrzeć do przodu.
Wir haben ja heute mal so ein bisschen Resümee gefasst, was wir die letzten 20 Jahre Guben und Gubin hier am Standort gemacht haben. Ich habe ja eigentlich schon erwähnt, dass wir für die nächsten Jahre schon einige Projekte geplant haben, zum Beispiel Wassertourismus, Revitalisierung Neiße, dieses Projekt der Telekommunikation.
Uroczystość urozmaiciły występy muzyczne w wykonaniu tercetu puzonistów Slide Affair oraz duetu jazzowego Vibe Meets Guitar. Przyznano także wyróżnienia dla lokalnych podmiotów i postaci, które angażowały się w ostatnich dwóch dekadach na rzecz rozwoju i budowy pozytywnych relacji sąsiedzkich. Wśród wyróżnionych była m.in. Fundacja Fara Gubińska oraz Izba Muzealna.
Było mi szczególnie miło, że znaleźliśmy się w dość wąskim gronie i nie chciałbym tutaj sobie za bardzo schlebiać, ale trud i autentyczna współpraca między Stowarzyszeniem Przyjaciół Ziemi Gubińskiej a Gubener Heimatbund jest autentyczna, ona ma wiele wymiernych owoców przyniosła i myślę, że to To nasze dzisiaj wyróżnienie jest w pełni zasłużone, choć może to brzmi mało skromnie.
Po zakończeniu oficjalnej uroczystości każdy z zaproszonych gości udał się na mały poczęstunek połączony z toastem z szampanem. Tu można było usłyszeć luźne rozmowy i wymiany poglądów, zarówno na tematy historyczne, jak i bieżące.
Also ich glaube schon, Herr Fedorowicz hat es ja gesagt, dass hier so ein bisschen Leuchtturm entstanden ist zwischen Guben und Gubin. Ich glaube schon, dass uns viele, viele Städte als Beispiel nehmen. Es gibt da so eine deutsch-polnische Arbeitsgemeinschaft hier in Europa.
Naprawdę jest to miłe, że potrafimy uszanować to, co wspólnie żeśmy wypracowali. Jest naprawdę o czym mówić, wspominać i oby tak dalej było, żebyśmy byli wspólną Europą.
Warto było zobaczyć to, co się zrobiło przez te 20 lat, jak zacieśniły się te nasze więzi, jak Gubin i Guben stał się po prostu, jesteśmy w tej chwili Gubinianami.
Wspólne obchody Zjednoczenia Niemiec są najlepszym dowodem na to, że coraz więcej nas łączy niż dzieli. W przyszłości możemy więc liczyć na jeszcze aktywniejszą współpracę pomiędzy miastami z obu stron Nysy Łużyckiej.
Nasze dwa projekty są już na komitecie sterującym. W listopadzie będzie decyzja, czy dostaniemy kolejne dofinansowanie na kolejne właśnie projekty. Jutro jestem umówiony z pracownikiem burmistrza Guben z prośbą o podpisanie z kolei dla Guben kolejnego projektu. Także tych projektów jest bardzo dużo. Ciężko nawet wymienić dokładną liczbę tych projektów, bo i współpracują szkoły, i współpracuje Dom Kultury, i stowarzyszenia, i miasto, oczywiście te główne projekty infrastrukturalne. No ja myślę, że jakby tak zliczył te pieniądze, które pozyskał Gubin, Guben, to myślę, że spokojnie możemy powiedzieć, że jesteśmy liderem w województwie lubuskim i w landzie Brandenburgia, jeżeli chodzi o środki unijne, na pewno o EWT, czyli o Europejską Współpracę Terytorialną, który to jest to program typowo polsko-niemiecki dla gmin, które bardzo dobrze współpracują. A myślę, że i Guben, i Gubin pokazały, że te pieniądze jesteśmy w stanie dobrze pozyskiwać i następnie realizować wspaniałe inwestycje ku chwale naszym mieszkańcom.